Cześć, witajcie w tej serii. To będzie moja pierwsza seria na YouTubie. I będzie to seria tam. Zniszcz ten dziennik wszędzie. Wersja limitowana. Ja już zrobiłam trochę zadań. Jest już trochę wypełniony. I oczywiście pozdrawiam moją siostrę Ulę i mojego brata Krystiana, który właśnie też nagrywał ostatnio sam filmik z fasolkami, ale nie ma jeszcze konta, więc dobrze. <coughs> Przepraszam, że trochę chora. Dobra, to losujemy zadanie. Będę robić tak, że nie patrzę i sobie wsadzę palca. O, tutaj. Przywiąż sznurek do dziennika, pójdź na spacer i wlecz go za sobą. Tego zadania chyba nie będę robić, ale wylosuję jeszcze raz. To. Stwórz swoją własną metodę niszczenia. Dobrze. Już jedną metodę niszczenia mam zrobioną. O, tutaj. Ona była zrobiona 27 lipca. Wtedy dostałam dziennik. O, no dobrze. To ta, pomyślmy. Piszcie w komentarzach, jaką chcecie mieć, jaką będziecie chcieli mieć własną metodę niszczenia i wybiorę najlepszą i wpiszę ją tutaj. I wpiszę nick tej osoby. <coughs> To była strona 69. Dobra, losuję jeszcze raz. O. No a tutaj też już jest zrobione. To moja koleżanka zrobiła. I zrobiła tak. Posmaruj ten dziennik filtrem i opalaj się z nim. To moja koleżanka zrobiła i ona to zrobiła 5 sierpnia. Wtedy byłam na półkoloniach i ona mi się wpisała. Ostatni raz losuję, jeżeli się nic nie uda, to ta seria będzie nieudana. Dobrze. Jest to pokrój tę stronę liniami, które zauważysz. Siedzę teraz przy biurku, więc mam bardzo dużo linii tutaj, to dobrze. Na początku wezmę tylko marker. O, dobra. Czekajcie. Wezmę czarny marker.
Czekajcie chwilę. Dobrze. Mam tu bardzo dużo linii. Dobrze. Na pewno widzę kredkę. Wiem, że nie umiem rysować, ale trudno. Zawsze muszę spróbować. Dobrze. To jakaś taka kredka. Proszę taką. Dobra. Widzę blok kolorowy. Tak do szkoły ten. A i niedługo będę stawiać filmik z zakupami do szkoły. Blok. Rysunko. Nie zmieszczę się. Blok rysunkowy, dobra. Mam jeszcze tutaj moją kamerę. O, spróbuję jakoś taką narysować. To jest obiektyw. Dobra, i tutaj jeszcze mamy no, dotrzymanie takie. No, to jakoś tak. Tutaj jest ten obraz, na którym jestem i widzę siebie. Tu są jakieś przyciski. Dobra. To coś takiego to moja kamera. Widzę tu mojego brata jeszcze w pokoju, bo siedzę, bo moja siostra nagrywa też to. Widzę zeszyt do pisania. Widzę okno.
Powiedz teraz. Teraz powiedz.
Widzę okno.
Kościół tak.
Widzę okno. Jeszcze klamki zaraz rysować. Dobra, ja nie umiem rysować w ogóle drzwi ani okien. Dobra, mam nadzieję, że zaliczycie mi to zadanie. Już tu wcześniej moja koleżanka właśnie Hania rysowała. Dobra, teraz będę robić jakieś 3-4 zadania na filmiku. Mam jeszcze zniszczyć dziennik zwykły i też będę wstawać. Przepraszam za moje paznokcie, ale jest sobota, niedziela, dzisiaj, jutro do szkoły. No i dobra. To jeszcze w niedzielę będę...
Rozrywał.
W niedzielę właśnie dzisiaj to jeszcze zrobię sobie parę zadań sama i wam pokażę. I teraz losuję ostatnie zadanie. Znajdź kawałek sznurka, obwiąż nim tę stronę. Akurat mam tu gumkę recepturkę. Nie wiem, czy to się zaliczy, ale dobrze. Zawiniemy ją tak w jakąś wronkę. Jakoś tak. Teraz spróbujemy ją obwiązać. Ona się nie rozwinęła.
Ach, trochę się podarła. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy uda mi się tutaj zawiązać? Dobrze. Strona jest całkowicie zawinięta. O. Gumkę recepturkę. Jest obwiązana ona. Wygląda ona tak. Jeszcze ją pokoloruję i będzie chyba ładniej. Więc to zadanie jest zaliczone i bardzo dziennik mi teraz odstaje. Zobaczcie, tam gdzie jest właśnie ta gumka recepturka. Dobra, już ostatnie zadanie to znowu to. Niech to będzie. Wznieś się wysoko, upuść dziennik. Nie mam, chyba stanę na krześle i ją upuszczę, dobrze.
Ja wiem, ja wiem.
Staję teraz na krześle, wierzcie mi lub nie, nie wierzcie.
Nie na biurku, na biurku! Na biurku!
Uwaga, zaraz będzie trzask. Dobra, na biurku stanę. Nie wiem, czy się potem nie załamę, ale dobra.
Nie złamię.
Wstaję, uwaga, raz, dwa, trzy. Mogliście słyszeć, jak mój dziennik upada, ale dobrze. Nic mu się chyba... O matko. Zobaczcie, jak mi teraz okładka odstaje. Przepraszam bardzo, cała moja rodzina jest przeziębiona i jest masakrycznie. Muszę go teraz wyprostować. Dobra. Tak wygląda dziennik po naszym niszczeniu. Przypomnę jeszcze szybko nasze strony. Była to 69 strona, w której w komentarzach piszecie własną metodę niszczenia i ją wybiorę najlepszą i wpiszę nick. I piszę tutaj. Była to strona z gumką recepturką, która wygląda teraz tak. Jest zgnieciona. I była to strona z upuść, wznieś się wysoko, upuść dziennik. I nie wiem, gdzie to jest. O, tu jest. O tak. I dziennik wygląda po upuszczeniu. Dobrze więc. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i cześć!